Witam was wszystkich na moim kanale. Zaczęła się zima. Może w końcu zacznę znowu jakieś filmy dla was nagrywać. Tak jak widzicie, mam takie mniejsze enduro. Zima się zaczęła, więc postanowiłem przejechać się po takiej małej trasie z wami na zaczęcie zimowego okresu. Oczywiście, jakbyście się pytali, gdzie jestem, to jest województwo pomorskie. Przez to mamy tyle śniegu. No nic, przejadę się z wami kawałek, tak na zachętę. No to co, zaczynamy. O! Tak jak widzicie, kochani, czeka mnie długa droga do domu. Oczywiście drogą asfaltową ciężko jest jechać, bo jest taki straszny lód. Tutaj, jak widzieliście, jest pełno śniegu. Ale mam chociaż opony kostkowe i w miarę. Kupiłem ten motor też z tego względu, że będę mógł pojechać w inne miejsca, porzucać magnesikiem, bądź na jakieś inne wypady tego typu. Pozdrawiam wszystkich, trzymajcie się, cześć.